Jest rok 942. Nad jedną z największych rzek Europy Środkowo-Wschodniej, czyli Wisłą, ulokowało się nowe królestwo. Królestwo sięgające swoimi granicami od Brandenburgii po Grody Czerwieńskie i od Wielkich Moraw po Bałtyk. Włada nim 50-letni król Marcin, który wstępuje na tron po 35-letnim panowaniu jego ojca Krystyna Długonogiego. Czy utrzyma Królestwo Polskie w całości? Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Roleplay w CK3. Powiem wam uczciwie, że nagrywanie tych odcinków sprawia mi niesamowitą przyjemność, bo jest to chyba pierwsza seria w historii mojego kanału, na którą rzeczywiście czekacie, pytacie mnie o nią i piszecie, że nie możecie doczekać się kolejnego odcinka. Dzisiaj rozpoczynamy w roku 942, ogramy pewnie 30-40 lat i zobaczymy, jaka będzie przyszłość naszego królestwa. Ja będę oczywiście wdzięczny, jeżeli będziecie zostawiać komentarze z poradami, co się tutaj może wydarzyć, oraz też nie ukrywam, rzadko o to proszę, ale będę wdzięczny również za zostawianie łapek oraz ewentualnie subskrypcji. Ale dobrze, przejdźmy już do filmu. Po 35-letnim panowaniu króla Krystyna sytuacja Królestwa Polskiego znacząco się poprawiła. Władca ten nie tylko ustabilizował ziemię, ale również poszerzył granice państwa o Dolny Śląsk i Opole. Udało mu się także schołdować Mazowsze i zdobyć Grody Czerwieńskie. Zneutralizowane zostało także zagrożenie potężnego Królestwa Duńskiego, które utraciło zwierzchność nad Pomorzem. Jednak najważniejszym wydarzeniem ostatnich lat, które zatrzęsło całą Europą Wschodnią, jest upadek Królestwa Halicko-Wołyńskiego. Trwające tam rozbicie dzielnicowe daje nowemu polskiemu królowi Marcinowi niesamowitą okazję do uzyskania Rusi Halickiej, o którą zaciekle walczył jego dziadek, czyli król Dobiesław. Zanim jednak do tego dojdzie, polski król stanął przed poważnym wyzwaniem. Musi opanować sytuację w królestwie i przekonać wasali do tego, że jest godny zasiadania na polskim tronie. W tym celu król rozpoczął poprawienie stosunków z Kościołem katolickim, a konkretnie z jego zwierzchnikiem na ziemiach polskich, czyli arcybiskupem Evrardem. Król uznał również, że Polska musi podążać drogą państw zachodnich i przyjąć ustrój feudalizmu, dlatego zlecił swojemu zarządcy promowanie rozwoju w stolicy królestwa, czyli Krakowie. W wyniku sukcesji król Marcin jako swoją domenę otrzymał jedynie hrabstwo krakowskie. Nie mogąc się pogodzić z tym, że ziemię Wielkopolski uzyskał jego brat, rozpoczął przeciw niemu spisek, mający na celu usunięcie go z tronu wielkopolskiego. Nadał temu spiskowi szczególny priorytet, by zwiększyć jego poufność. Król Marcin nie był też władcą należącym do grona wojowników. Był zdecydowanie władcą charakteryzującym się dobrym zarządzaniem, dlatego uznał, że skupi się na rozwoju polskich ziem. Stale otrzymywał również meldunki od swojego kanclerza, że w królestwie nieuchronnie zbliża się bunt. Bunt, do którego doszło już w maju 943 roku. Nie zwlekając, armia licząca 1200 żołnierzy wyruszyła z Poznania w celu stłumienia buntowników. Po wygraniu bitwy pod Cedynią 26 czerwca 943 roku przywódca buntu został pojmany, co zakończyło rebelię. Dzięki poprawie relacji z arcybiskupem udało się uniknąć pozostałych buntów. Dużym problemem Królestwa Polskiego był fakt, że cały czas jego połowa była religii słowiańskiej. Władca Polski stale więc zlecał swojemu arcybiskupowi, by promował na ziemiach polskich katolicyzm. Jedność religijna była bowiem kluczowa dla stabilności królestwa. Z racji, iż skarbiec Polski był pełny, w 943 roku polski król zdecydował o organizacji uczty, na którą zaprosił księcia Grodów Czerwieńskich, który nie pałał miłością do polskiego władcy. Król Marcin liczył, że takimi działaniami uzyska większy szacunek wśród swoich wasali. Niestety jednak w listopadzie 944 roku na terytoriach Polski wybuchła zaraza ospy, na którą król Marcin zachorował. W grudniu 944 roku, chwilę po świętach Bożego Narodzenia, król Marcin zmarł na ospę po niespełna 2 latach panowania. Na tron wstępuje król Krystyn II. Nowy władca miał jeszcze trudniejszą sytuację od swojego ojca. Nie chcąc, by zginęło więcej osób w trwającej zarazie, wprowadził w królestwie izolację, zamykając drzwi pałacu. Król Krystyn II, podobnie do swojego ojca, posiadał wykształcenie w zakresie zarządzania. Z racji, iż uczta króla Marcina nie doszła do skutku, Krystyn II zwołał ucztę ponownie i także zaprosił na nią księcia Grodów Czerwieńskich jako honorowego gościa. Uczta została zakończona we wrześniu 945 roku i przyniosła królowi Krystynowi II cechę żądnego biesiadnika. Warto również zaznaczyć, że władca ten wstąpił na tron w bardzo młodym wieku, bo zaledwie 26 lat. Nowy polski władca stale myślał o odzyskaniu Wielkopolski, więc wzorem swego ojca również rozpoczął spisek przeciwko tamtejszemu włodarzowi. Chciał wykorzystać fakt, iż Wielkopolskę rozdarła wewnętrzna wojna domowa. Wewnętrzne wojny domowe pomiędzy wasalami Krystyna sprzyjały nowemu polskiemu królowi. Władca zyskiwał więcej czasu na poprawę stosunku z nimi. We wrześniu 946 roku król Krystyn II zorganizował w Krakowie uroczystości pogrzebowe swojego zmarłego ojca. Król Polski poprzysiągł wtedy, nigdy nie zlekceważy pogłosek o zarazie. Dlatego też ogłosił poszukiwanie nadwornego medyka. Uroczystości pogrzebowe rozpoczęły się w maju 947 roku. Podczas tego wydarzenia możni Królestwa Polskiego wspominali zmarłego władcę, który mimo że nie panował długo na tronie polskim, wcześniej był bardzo znanym następcą tronu. A dla Krystyna był przede wszystkim autorytetem. Uroczystości pogrzebowe zakończyły się w sierpniu 947 roku. To zakończyło trwającą w Polsce żałobę narodową. Niestety jednak spisek przeciwko władcy Wielkopolski został ujawniony, co zmusiło polskiego króla do zakończenia go. Nie miał on bowiem żadnych szans na realizację swoich planów. W 948 roku Polski władca rozpoczął proces rozbudowy polskich ziem. W Krakowie zostało zbudowane targowisko. Dodatkowo dzięki umiejętnościom dyplomatycznym, poprzez małżeństwo brata króla Sedzieja z księżniczką Ilianą, Polska i Królestwo Danii zawarły sojusz. W lutym 949 roku na polski dwór napłynęła bardzo niepokojąca informacja. Na wschodzie dynastia Rurykowiczów zjednoczyła większość terytorium Rusi, w tym terytorium dawnego Królestwa Halicko-Wołyńskiego. Pokrzyżowało to plany polskiego króla dotyczące podboju tych ziem i zmusiło do zmiany taktyki. W 950 roku niewielkie hrabstwo kołobrzeskie uniezależniło się od Królestwa Pomorza. Polski władca wykorzystał to i wypowiedział Kołobrzegowi wojnę. By ponownie poprawić opinię z wasalami, dodatkowo zwołał w Krakowie drugą już za swojego panowania ucztę. W połowie 950 roku wojna z Kołobrzegiem została zakończona. Hrabstwo to zostało przyłączone do Polski i przekazane księciowi Pomorza, a zwołana uczta wystartowała. W jej wyniku opinia polskiego króla wśród wasali znacząco się poprawiła. Jedynym wasalem, który sprzeciwiał się polskiemu władcy, był książę Mazowsza. Wynikało to przede wszystkim z faktu, iż był on religii słowiańskiej. Wykorzystując fakt, że Królestwo Nowogrodu według spisków króla Krystyna nie było takie potężne, jak się wydawało, polski władca wypowiedział wojnę Nowogrodowi w celu podboju Rusi Halickiej i oczywiście wezwał do tej wojny swoich sojuszników, na czele z władcą Danii. Zajęcie Rusi Halicko-Wołyńskiej miało przede wszystkim przesunąć granicę polską, tamtejsze dobrze ufortyfikowane rejony, a także miało na celu przyłączenie do Polski tamtejszych bardzo dobrze rozwiniętych miast, takich jak Halicz czy Lwów. Podporządkowanie tych regionów zwiększyłoby siłę handlową polskiego królestwa. Połączone siły polsko-duńskie wypowiedziały wojskom Halicza bitwę pod Lwowem, którą wygrały, dziesiątkując wrogie armie. Następnie przystąpiły niezwłocznie do oblężenia miasta. Dodatkowo udało im się stłumić najazd wodzostwa Kijowa. Wojsko polskie jednak nie posiadało machin oblężniczych, przez co każde oblężenie sprawiało, że oddziały były bardzo wyczerpane. Zmusiło to polskiego króla do wycofania oddziałów w głąb królestwa, by odnowiły one zasoby. W sierpniu 953 roku na świat przyszedł upragniony następca tronu polskiego, książę Bolesław. Po odnowieniu zapasów wojska polskie przystąpiły do mniej ufortyfikowanego, ale jednak dalej dość mocno z zamku w Haliczu. W grudniu 953 roku dość niespodziewanie nadeszła wieść z Watykanu, mówiąca o tym, że papież Wiktor II zwołał krucjatę na Anglię. Polski król oczywiście zaakceptował propozycję Ojca Świętego i mianował swojego medyka Boguchwała z rodu Piastów swoim beneficjentem. Zapowiedział także, że weźmie czynny udział w nadchodzącej krucjacie. Trwającą wojnę polsko-nowogrodzką, a w zasadzie już wojnę Polski z księstwem Białorusi, ponieważ Królestwo Rusi się rozpadło, wykorzystały Mazury, które wypowiedziały Polsce wojnę w celu podboju Mazowsza. Niestety, przeciągająca się wojna z Rusią Białą i wojna z Mazurami zmusiła polskiego króla już jako trzeciego polskiego władcy do odstąpienia od podboju Rusi Halickiej. Dlatego też polski władca zawarł biały pokój z Rusią Halicką i skierował swoje armię na północ, by wybronić Mazowsze.
Wojska Mazur i ich sojuszników, albowiem Mazury były sprzymierzone ze Szwecją, posiadającą prawie 6000 żołnierzy, zmusiły polskiego władcę do wykupu armii najemnej. Dlatego zakupił on 800 wojowników, którzy mieli pomóc mu wygrać wojnę. Niestety, nawet armia najemna nie wystarczyła i wojska polskie poniosły klęskę w bitwie pod Wyszogrodem. Poniesiona klęska w bitwie zmusiła wojska polskie do wycofania. Okazję wykorzystały również Prusy, które wypowiedziały wojnę o hrabstwo Pomezanii. Praktycznie pewnym było, że Prusy to uzyskają, albowiem wojska polskie nie były w stanie przeciwstawić się potężnym wrogim armiom. Poczyniono jednak starania w celu próby zwycięstwa wojny, dlatego wypowiedziano bitwę pod Gostyninem, którą wojska polskie dość niespodziewanie zwyciężyły. Niestety stres, jak i chłodna wiosenna pogoda sprawiły, że król Krystyn II zachorował. Dzięki jednak świetnemu medykowi objawy choroby zostały złagodzone. W sierpniu 957 roku zostało odbite hrabstwo Łomży, co pozwoliło królowi Krystynowi zawrzeć biały pokój z księstwem Mazur. Władca Polski zatem obronił Mazowsze. Nie był to jednak koniec wojen, gdyż dalej toczył wojnę z sąsiednimi Prusami. I zbliżały się również bunty wasali. Wasale wyczuli bowiem okazję, że słabość polskiego króla, który toczy nieustanne wojny, to idealny moment, by uzyskać niezależność. Wojska polskie odniosły zwycięstwo bitwą pod Szczecinkiem oraz w bitwie pod Kujawami. To również pozwoliło na zawarcie białego pokoju. Wszystkie ziemie polskie zostały obronione, a królestwo ustabilizowało się. Ambitne plany króla polskiego co do chęci odzyskania Wielkopolski sprawiły, że porzucił on drogę kształcenia się w zakresie zarządzania i rozpoczął nauki w zakresie intrygi. Liczył bowiem na to, że za pomocą haków uda mu się odzyskać upragnioną Wielkopolskę. Było to ważne ze względu na to, że posiadanie tylko jednej domeny po pierwsze zmniejszało autorytet wśród wasali, a po drugie zmniejszało dochody skarbca królewskiego. Co ciekawe, pod zwierzchnictwem polskiego króla było niewielkie terytorium na Mołdawii, które odziedziczył książę Mazowsza. Niestety trwające wcześniej wojny sprawiły, że król Krystyn nie wywiązał się z obietnicy danej papieżowi co do udziału w krucjacie. W lutym 961 roku doszło do zdrady. Książę Mazowsza wypowiedział posłuszeństwo polskiemu królowi. Król Krystyn, choć nie był władcą wojowniczym, nie mógł tego tolerować. Dlatego zawezwał swoich sojuszników i szykował się do nieuchronnej walki. Kształcenie się w zakresie intrygi przyniosło swój skutek i król Krystyn uzyskał zdolność fabrykowania haków. Dlatego też niezwłocznie przystąpił do poszukiwania sekretów władcy Wielkopolski. Wojska polskie odniosły zwycięstwo w bitwie pod Radomiem i przystąpiły do oblężenia stolicy Mazowsza, czyli hrabstwa Płocka. Król Krystyn dodatkowo stale rozwijał swoją dynastię w zakresie intrygi. Doświadczenia poprzednich władców utwierdzały go w tym, że intryga jest kluczowa, jeżeli chce się utrzymać panowanie w królestwie.
Dość niespodziewanie w sierpniu 963 roku król Krystyn II został zamordowany po 19 latach panowania. Na tron wstąpił jego małoletni syn Bolesław. Zdobycie Płocka zakończyło wojnę o wyzwolenie Mazowsza. Jednak nie sprawiało to, że królestwo czekały lata pokoju, albowiem już szykowały się kolejne bunty. Jednak w międzyczasie władca Wielkopolski podporządkował praktycznie całe Pomorze. Wkrótce potem królestwo rozdarła kolejna wojna domowa. Na szczęście jednak możni zabezpieczyli odpowiednio nowego polskiego króla i Polska posiadała sojusz z Włochami i Czechami, które zostały wezwane niezwłocznie do tej wojny. Do wojny zostali wezwani także wszyscy członkowie rodu, albowiem tron polski musiał zostać wybroniony. Z pomocą wojsk czeskich zostały pokonane wrogie armie w bitwie pod Sieradzem, co pozwoliło niezwłocznie przystąpić do oblężenia Wrocławia, czyli stolicy Dolnego Śląska. W bitwie pod Olsztynem zostały pokonane kolejne wrogie armie, co zakończyło bunty wasali. Dzięki sojusznikom z Czech i Włoch król Bolesław utrzymał się na tronie. Polscy wasale zatem w znacznej większości znajdowali się teraz w celach polskiego króla. Po stłumieniu buntów wasali Królestwo Polskie weszło w okres względnej stabilizacji. Niepokojący był jednak fakt, że władca Wielkopolski stawał się coraz silniejszy. W siłę rósł również znienawidzony władca Mazowsza. W lutym 969 roku Polska zawarła sojusz z Wielkimi Morawami. Dodatkowo książę Pomorza podbił część Meklemburgii. Nie było to jednak w interesie polskiego króla, gdyż znacząco zwiększało jego panowanie. 7 sierpnia 969 roku król Polski Bolesław I wstępuje oficjalnie na tron i wprowadza badania z zakresu intrygi, gdyż to właśnie z tej dziedziny zdobył wykształcenie. Kluczową dla nowego władcy miała się stać walka z regencją, co udało mu się zakończyć chwilę po rozpoczęciu panowania. Dzięki kolejnemu małżeństwu zawarł również sojusz z Akwitanią, a także podjął decyzję o utworzeniu Pomorza. Dynastia Piastów liczyła już 63 osoby, co doprowadziło do tego, że utworzyła się linia boczna dynastii, czyli dynastia Lanckorońskich. A członkowie tej dynastii, co ciekawe, panowali w francuskiej Prowansji. Polski król był postacią ambitną. Bardzo zależało mu na tym, by spełnić oczekiwania możnych i przerosnąć swoich poprzedników. Marzył o podboju Rusi Halickiej. Dlatego już, jako kolejny władca Polski w historii, wypowiedział sąsiedniej Rusi Białej wojnę. Oczywiście zawezwał do tego swoich wszystkich sojuszników, co dało mu gigantyczną przewagę, praktycznie 1 do 4. Wówczas Królestwo Polskie już po raz czwarty podjęło próbę uzyskania tamtejszych ziem. W maju 972 roku, bardzo młodo, bo w wieku 18 lat król Bolesław został ojcem. Na świat przyszedł Kazimierz, będący prawowitym następcą tronu. W międzyczasie wojska polskie przystąpiły do oblężenia Lwowa, o który walczyły od ostatnich niemal 80 lat. Po upadku Lwowa przystąpiono do oblężenia Halicza, który był drugą bardzo ważną fortecą, a gdy upadł Halicz, przystąpiono do oblężenia Zasławia. Udało się także uzyskać haka na władcę Wielkopolski i odebrać mu ziemię. W wyniku tego znaczna część Wielkopolski, na czele z Poznaniem, Lubuszem i Wschową, powróciły w ręce polskiego króla. Pierwszy raz od niemal 40 lat. Wykorzystując fakt, że w odzyskanych ziemiach polski król niezwłocznie przystąpił do rozwoju budynków, budując targowiska i warsztaty. W kwietniu 974 roku wojska polskie odniosły zwycięstwo w bitwie pod Chocimiem, co zakończyło wojnę z Rusią Białą. Król Bolesław okazał się pierwszym polskim władcą, któremu udało się podbić Ruś Halicką. Wybudować pozycję polityczną swojego następcy, nadał on zdobytą Ruś Halicką księciu Kazimierzowi. Po tym ogromnym sukcesie w Królestwie Polskim została zwołana kolejna uczta, która miała się odbyć w odzyskanym przez polskiego króla Poznaniu. Jako gościa honorowego zaproszono księżniczkę Kujaw. Dzięki uzyskanym datkom na uczcie król Bolesław zlecił kolejną rozbudowę polskich ziem. Korzystając z faktu, że Królestwo Polskie weszło w erę rozwoju, król Polski i zatrudnił dodatkowe postacie na dwór. Zatrudnił seneszala, zatrudnił wielkiego jałmużnika, antykwariusza oraz podczaszego. W październiku 977 roku sąsiednie Polsce Czechy i Wielkie Morawy, z którymi Polska nie była już połączona sojuszem, rozdarły wojny domowe. W wyniku tego te dwa niegdyś potężne słowiańskie królestwa uległy znaczącemu osłabieniu. Polski władca zlecił przeprowadzenie najazdów na te terytoria, by uzyskać pieniądze. Licząca około 1000 żołnierzy armia polska złupiła Hradec oraz Wrocław, gdzie pokonała armię czeskiego króla. W bitwie pod Jaromerem ponownie pokonała armię czeską, co otworzyło jej drogę na Pragę. Dzięki uzyskanym hakom królowi polskiemu udało się odzyskać kolejne hrabstwo Wielkopolski, czyli hrabstwo w Krajnie. W sierpniu 979 roku polski król wyruszył na pielgrzymkę, by podziękować Bogu za ostatnie sukcesy i by pomodlić się o pokój w królestwie. W Rzymie król Bolesław spotkał się z papieżem i uzyskał od niego błogosławieństwo. Jeden z polskich wasali, a konkretnie najwyższa przywódczyni przybyczej, księżniczka Śląska, wykorzystała słabość Czech i podporządkowała tamtejsze hrabstwo. Królestwo Polski znajdowało się w bardzo dobrej pozycji, albowiem żaden z jej sąsiadów nie był w stanie jej zagrozić. We wrześniu 981 roku król Bolesław podjął decyzję o kolejnej wyprawie na Ruś. Nie była to może jakaś imponująca wyprawa, bo zaledwie o dwa hrabstwa należące do ziemi wołyńskiej, ale bardzo znacząca, gdyż po raz kolejny osłabiała ona sąsiednią Ruś. I choć władca Rusi Białej proponował polskiemu królowi pokój, to Bolesław jednak nie chciał się na to zgodzić. Niestety przez problemy prawne polskiego królestwa coraz większa ilość polskich wasali rosła w siłę kosztem sąsiednich państw. Kluczowym stało się wprowadzenie w Polsce prawa, które uniemożliwiało wasalom podbijanie wrogich ziem bez zgody polskiego władcy. Podporządkowanie kolejnych ziem Rusi Białej sprawiło, że król polski przyjął także tytuł króla Rusi Halicko-Wołyńskiej. W wyniku linii sukcesji hrabstwo Gniezna powróciło pod władanie polskiego władcy. Tak więc Bolesław spełnił marzenie swojego ojca i odzyskał całą Wielkopolskę, czyli pierwotne ziemię dynastii piastowskiej. W 986 roku Bolesław wykorzystał słabość pruskich plemion i schołdował je. Niepodległe pozostało jedynie wodzostwo Mazur. Zbliżająca się końcówka X Wieku wprowadziła Polskę w złotą erę. Władza 32-letniego króla Bolesława jest silna i stabilna. Czy kolejne lata będą dla Polski łaskawe? Czy kraj utrzyma swoją potęgę? I czy zdoła ugruntować swoją pozycję na arenie międzynarodowej?